Z Ewangelii według Świętego Łukasza. Gdy Jezus z uczniami szedł drogą, ktoś powiedział do Niego: Pójdę za Tobą, dokądkolwiek się udasz. Jezus mu odpowiedział: Lisy mają nory i ptaki podniebne gniazda, lecz Syn Człowieczy nie ma miejsca, gdzieby głowę mógł położyć. Do innego rzekł: Pójdź za mną. Ten zaś odpowiedział: Panie, pozwól mi najpierw pójść pogrzebać mojego ojca. Odparł mu: Zostaw umarłym grzebanie ich umarłych, a ty idź i głoś Królestwo Boże. Jeszcze inny rzekł: Panie, chcę pójść za Tobą, ale pozwól mi najpierw pożegnać się z moimi w domu. Jezus mu odpowiedział: Ktokolwiek przykłada rękę do pługa, a wstecz się ogląda, nie nadaje się do Królestwa Bożego.
Ktokolwiek przykłada rękę do pługa, a wstecz się ogląda, nie nadaje się do Królestwa Niebieskiego. Dzisiaj widzimy trzech mężczyzn, którzy mieli pragnienie pójść za Panem Jezusem. Dwóch z nich to pragnienie sami wyrazili. Wypowiedzieli, jeden powiedział: pójdę za Tobą, dokądkolwiek się udasz. Drugi powiedział: Panie, chcę pójść za Tobą, ale wcześniej muszę pożegnać się z Ojcem, z moimi bliskimi w domu. A ja jednego, kiedy Pan Jezus spotkał, mówi: pójdź za mną. Mówi, muszę jeszcze pogrzebać mojego Ojca. Ale Pan Jezus mówi: zostaw umarłym grzebanie ich umarłych. Ty pójdź za mną. Są różnego rodzaju powołania, ale to, co ich łączy, to jakieś wewnętrzne pragnienie, wewnętrzny głos. Chcę iść za Jezusem, chcę Go naśladować. Tylko ważne jest tutaj słowo, że to trzeba zostawić, natychmiast pójść, bo Pan Jezus idzie dalej. Jeżeli nie ma tej decyzji teraz, to później będzie tę decyzję bardzo trudno podjąć, bo Pan Jezus pójdzie dalej. Pójść za Panem Jezusem to nie oglądać się wstecz, to zostawić, zostawić dom swojego Ojca, zacząć nowe życie, życie, które jest naśladowaniem Chrystusa. Człowiek, który przykłada rękę do pługa i chce dobrze zaorać pole, to nie może patrzeć na to, co już uczynił, tylko ma przede wszystkim patrzeć na to, co ma uczynić.
I tak samo z pewną misją. Jeżeli człowiek idzie z pewnym bagażem doświadczeń, różnych grzechów, słabości, doświadczeń swoich zranień, swoich jakichś niepowodzeń, tego, że ktoś mnie zranił, jeżeli będzie się ciągle wstecz oglądał i patrzył, jak bardzo jest poraniony, jaki bardzo jest słaby, to, to będzie go paraliżowało. On ma to zostawić. Ma spojrzeć na Chrystusa, ma Go naśladować, ma stawać się Chrystusem. Bo inaczej, jak nie będzie patrzył na Chrystusa, to się pogubi. I dzisiaj żyjemy w świecie bardzo pogubionych ludzi, bardzo pogubionych nas kapłanów również, nas powołanych do tego, żeby szczególnie głosić Królestwo Boże. I dlatego tak bardzo potrzeba nam, szczególnie teraz, kiedy uświadamiamy sobie kryzys, kryzys Kościoła, że jest w tym kryzysie też nie tylko niebezpieczeństwo, ale szansa. Szansa na to, że będziemy mogli być jeszcze bardziej patrzący na Chrystusa sercem, sercem, które ufa. Nie ufa w swoje wysiłki, swoje siły, swoje umiejętności, zdolności, ale ufa, że Bóg sam dokończy tego dzieła, które w nas rozpoczął. Tajemnica powołania jest bardzo szczególną tajemnicą, bo tak naprawdę wszyscy ludzie na świecie są powołani do świętości, do tego, żeby być z Chrystusem. Druga rzecz to powołanie do służby Bożej, do tak zwanego kapłaństwa służebnego. I mówimy, że potrzeba modlitwy, potrzeba pewnego środowiska, żeby mogły się rozwijać nowe powołania do kapłaństwa. Jest to czas też modlitwy za młodych ludzi. Rozpocznie się niedługo synod o młodzieży i będzie między innymi pytanie o kondycję współczesnego młodego człowieka. Młody człowiek, który jest człowiekiem internetu, człowiekiem z, cyfro-, z jakiejś pewnej analogii, przechodzi do cyfryzacji, wszystko jest policzone, czasem chce się policzyć, czasem chce Boga rozliczać, człowiek się chce policzyć z Bogiem, ma pewne rachunki. Natomiast kiedy robimy my rachunek sumienia, nie powinniśmy rachować, liczyć, co raczej powinniśmy spojrzeć inną mentalnością, zostawić to wszystko za sobą i zająć się mentalnością Chrystusa. Pan Jezus jest nieskończony, nie da się go policzyć. Jego miłość jest nieskończona. Zamiast słowa liczba, tu potrzeba jest słowo sens. Jaki w tym wszystkim jest sens? Miłości nie da się zliczyć, bo miłość staje się nieskończona. Ludzkie serce też jest niepoliczalne. Święty Jan Paweł drugi zachwycił się ludzkim sercem, mówiąc, jakże ono musi być wielkie, skoro nic, cały wszechświat, który nas otacza, nie jest w stanie wypełnić tego wielkiego ludzkiego serca. Jest tylko w stanie to serce wypełnić Bóg, który jest nieskończony, Bóg, który jest to Duch Święty. Jego miłość potrafi wypełnić serce tak, że to serce staje się spokojne. A niespokojne jest nasze serce, dopóki nie spocznie w Bogu, dopóki Bóg w nim nie odpocznie. Pan Jezus każdego z nas zaprasza do tego, żebyśmy poszli Jego drogą, naśladowali Go i żeby nasze serce stało się na wzór serca Pana Jezusa. Jezu cichy i pokornego serca, uczyń serca nasze według serca Twego. Przyjmij, Boże, błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.